Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na ulubieńców roku 2019. W końcu się pojawili. Planowałam już ten film Wam opublikować i nagrać w ogóle na początku stycznia. Taki był zamiar, ale no niestety, jak wiecie, się rozchorowałam, nie miałam siły w ogóle na nic, jeżeli chodzi o nagrywanie. Więc dlatego dopiero teraz. Z tego względu też wyjątkowo film publikuję w piątek, bo po prostu mam za duże zaległości i gdybym teraz tego nie zrobiła, to byście czekali jeszcze trochę, zanim bym opublikowała Wam ten film. Początkowo, słuchajcie, miałam w planach nagrać go w jednym odcinku, żeby było szybciej też, ale no niestety jak zaczęłam go planować, bo ten film wymaga planowania, no to niestety wyszło, że nie, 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 jeżeli bym nagrała w jednym odcinku, to by było za długo. Także standardowo, jak zawsze, dwie części będą. Pierwsza część, czyli dzisiaj zapraszam Was na pielęgnację, a w kolejnej na kolorówkę i w przyszłym tygodniu również kolorówkę opublikuję Wam wyjątkowo w piątek. No. Przygotowałam Wam, słuchajcie, produkty. W większości to są praktycznie już opakowania po produktach. Generalnie ja bym mogła Wam pokazać dużo więcej, ale po prostu ten film trwałby zbyt długo. I tak już będzie trwał długo, ale no wiecie, filmy, jeżeli chodzi o właśnie ulubieńców roku, zazwyczaj trwają długo, bo są to zbiory z całego roku. Tak więc, żeby nie przedłużać jeszcze dodatkowo, po prostu wybrałam naprawdę takie produkty, perełeczki można powiedzieć. Oglądałam już Waszych ulubieńców, więc też zauważyłam, że nie tylko moje filmy są takie długie. Tak więc zachęcam do wzięcia ze sobą i jakiegoś napoju, kawy, herbaty, zależy o której porze mnie oglądacie, bo film będzie, myślę, długi. Oczywiście postaram się jak najkrócej. Także żeby już nie przedłużać z bez zbędnego gadania, przechodzimy do produktów. Słuchajcie, nie mam nic pogrupowane, więc będę Wam pokazywać, jak leci. Pierwszy produkt to jest, słuchajcie, krem Soraya Magia Olejków. Cera normalna mieszana, nawilżający krem do twarzy, olejek arganowy plus olejek chia. Bardzo fajny krem. Jest to krem na dzień i na noc. Ja go stosowałam na noc, bo wiecie, że ja nie lubię stosować jednego kremu na dzień i na noc. Ja go stosowałam na noc. Świetnie nawilżał moją skórę. Też redukował wydzielanie sebum, więc byłam naprawdę super zadowolona. Zapach przepiękny. Był to taki dosyć gęstawy krem. Był. No mówię był, bo już go tutaj prawie nie ma. Właśnie się kończy. Był to gęstawy krem, który się szybko wchłaniał, nie zostawiał lepkiej warstwy, więc to już w ogóle super. No i przede wszystkim bardzo dobrze nawilżał. Ja go miałam po raz pierwszy. W ogóle jeżeli chodzi o markę Soraya, to ja tak dopiero odkrywam ich kosmetyki, a więc do tego kremu na pewno wrócę i go Wam serdecznie polecam. Zresztą umówmy się, że wszystkie kosmetyki, które tu są, Wam polecam, żeby nie było, że będę ciągle się powtarzać. Więc to jest ulubieniec numer 1.
Drugi ulubieniec to jest kolejny krem, tylko tym razem na dzień. Sopot Spa, receptura młodości 30+, już taki krem wiecie, 30+. Krem ochronny aktywnie nawilżający. Jest to błękitny krem nawilżający do codziennej pielęgnacji cery po 30 roku życia. Zapobiega utracie wody, zapewnia długotrwały efekt nawilżający, regeneruje lipostrukturę, poprawia gładkość i elastyczność naskórka, chroni przed promieniami UV i przedwczesnym starzeniem skóry. Słuchajcie, krem jest super, ja miałam też krem pod oczy, który był świetny i dlatego skusiłam się właśnie na ten do twarzy. Ja go używam na dzień, naprawdę super, bardzo dobrze nawilża. Też się kończy. Zapach ma przepiękny i taki właśnie niebieskawy kolor, ale to dlatego, że on ma w sobie hydroretinol. Super krem, naprawdę świetny. Ja już, słuchajcie, nie stosuję bazy pod makijaż. Bazę stosuję tylko na jakieś takie większe okoliczności. Natomiast na co dzień używam ten krem i on się świetnie pod makijażem sprawdza. Także naprawdę super. Na pewno po niego jeszcze sięgnę i to myślę, że nie raz, bo naprawdę jest super kremem. Też się bardzo szybko wchłania. Nie zostawia lepkiej warstwy, no i tak jak mówię, makijaż się na nim utrzymuje, więc to jest super. Przepraszam, że tak co chwilę znikam, ale po prostu już sobie odkładam wszystko do pojemnika, żeby potem wynieść. Dalej kolejny produkt to jest tonik Soraya znowu. Care Control, cera mieszana tłusta z niedoskonałościami, tonik zwężający pory. 5 kwasów owocowych, Anti-Pollution Complex. Nie mam pojęcia, co jest Anti-Pollution. Ale generalnie tonik ma doskonale odświeża skórę, przywraca oczywiście naturalne pH, pozostawiać natychmiastowe uczucie nawilżonej, matowej, czystej skóry. Słuchajcie, tonik miał 200 ml. To był mój pierwszy tonik, który ja kupiłam, znaczy nie pierwszy, bo kiedyś też miałam, ale go przelałam do butelki innej. Tonik, który był po prostu do wylewania na wacik. Ja zazwyczaj wolę toniki właśnie z atomizerem, żeby po prostu spryskać twarz. Także no nie do końca mi to odpowiadało, ale stwierdziłam, że przetestuję. Słuchajcie, tonik był naprawdę super. Rzeczywiście bardzo dobrze działał. Ta skóra była zmatowiona, ale jednocześnie nawilżona. Pory były zwężone. Co to jeszcze było? No i rzeczywiście skóra była odświeżona, także działał, jak miał działać. Jeżeli chodzi o zapach, miał taki wyjątkowy zapach, ale ja w opisywaniu zapachów nie jestem dobra, więc nie będę Wam opisywać. Jedyna wada, którą zauważyłam, to oczywiście to, że ten tonik no nie był jakimś produktem bardzo wydajnym. Więc to była jedyna wada. Poza tym bardzo super, Bardzo świetnie działał i naprawdę byłam zadowolona z niego. Na pewno jeszcze sięgnę po niego, to jest pewne. I słuchajcie, kolejny produkt i to jest kolejny tonik, tym razem z Bielendy. Ogórek i limonka, tonik matujący, cera mieszana i tłusta, zapobiega błyszczeniu, witamina B3, alantonina. Idealnie czysta, matowa skóra, pory zwężone i mniej widoczne. Czyli generalnie zastosowanie tego toniku i tego toniku, no praktycznie identyczne. Ja, jeżeli chodzi o Bielendę, bardzo markę Bielenda lubię, jak wiecie. Ogórek i limonka, miałam już krem, miałam żel do twarzy, sprawdziły się świetnie, dlatego skusiłam się na tonik. Rzeczywiście ten tonik pachnie ogórkiem i tak nutę wyczuwa się limonki. I rzeczywiście działał prawie identycznie jak ten Soraya. Znaczy nie prawie identycznie, identycznie. Rzeczywiście matowił, odświeżał i jednocześnie nawilżał. Oczywiście to też jest tonik, który wylewamy na wacik, ale jest bardziej wydajny. Nie wiem jakim sposobem, bo też ma 200 ml, ale jest naprawdę bardziej wydajny. Także na pewno też po niego sięgnę, bo byłam z niego bardzo zadowolona. Generalnie są to toniki identyczne, działają tak samo, tylko ten akurat Soraya no szybciej się skończył, był mniej wydajny niż ten Bielenda, ale naprawdę słuchajcie, ja jestem z obydwu zadowolona i na pewno do nich wrócę. Dalej słuchajcie, mam dwie maski do włosów. Są to te maski Garnier Ultimate Blends Hair Food. I tutaj mam banana, tu mam papaja. To są maski 3 w jednym, ta jest do włosów suchych, a ta jest do włosów zniszczonych. Miałam jeszcze jedną z aloesem, ale jej tutaj Wam nie pokażę, ponieważ maska z aloesem mi się kompletnie nie sprawdziła. Znaczy, generalnie działała, ale nie do końca tak jak powinna, jak dla mnie oczywiście. Nie było takiego efektu wow jak w przypadku tych masek. Zresztą wiem, że nie wszystkim one się sprawdzają. Są to maski 98% naturalnych składników. Można je używać na trzy sposoby: jako maskę, jako odżywkę lub po prostu odrobinę nałożyć na suche włosy. Ja ją stosuję jako maskę. Stosowałam je też jako odżywkę i też się super sprawdzają. Włosy są bardzo dobrze odżywione, nawilżone, gładkie są po niej, no i przepiękny zapach te maski mają, taki rzeczywiście prawdziwego banana, a nie na przykład takiego, wiecie, sztucznego. Także ja jestem zadowolona, bardzo lubię te maski, to są dwie z moich ulubionych, tam wiem, że są jeszcze inne, ale póki co testowałam te dwie i tamtą jedną właśnie z aloesem, której ponownie nie kupię. Do tych na pewno będę wracać, bo sprawdzają się u mnie świetnie. Dalej, słuchajcie, mamy Niwa. Taki malutki produkt. Jest to, słuchajcie, balsam do ciała do ciała.
Balsam do ust w postaci jajeczka. Bardzo fajny produkt, słuchajcie. Ja miałam akurat jabłko i malinę. Przepiękny, obłędny zapach, rzeczywiście pachnie jabłkiem i maliną. A produkt jest mega wydajny, bardzo dobrze nawilża moje usta. Znaczy nawilża, bo to już jest puste opakowanie. Ale generalnie naprawdę jestem zachwycona. Kiedyś go kupiłam w Polsce. Właśnie powiem Wam szczerze przez YouTube'a, bo jedna dziewczyna go tak zachwalała, że jest taki super. Więc stwierdziłam, przetestuję. Przetestowałam, słuchajcie, naprawdę, ja nie pamiętam, ile ja go miałam, ale ja go bardzo długo zużywałam. Przy czym ja usta bardzo często takich właśnie pomadek ochronnych używam. Balsamów do ust, zwłaszcza właśnie przed spaniem, więc miałam go naprawdę długo, bardzo dobrze nawilżał usta. Przepiękny zapach, naprawdę ja byłam zachwycona. No nie ma złych słów, co mogłabym na ten temat powiedzieć. Na pewno sobie go jeszcze kupię ponownie. W sumie muszę się zobaczyć, czy tutaj jest dostępny. Dalej, słuchajcie, mam dwa żele do twarzy Neutrogena. Jeszcze powinien być trzeci, ale nie mam już opakowania, słuchajcie. Pierwszy to jest odświeżający z grapefruitem i witaminą C. Drugi to jest taki normalny do usuwania jakichś tam, wiecie, wyprysków, wągrów i tak dalej. I jeszcze był trzeci niebieski w takim długim opakowaniu, a Hydro Boost. Nie wiem, czy pamiętacie. Ja niestety już opakowania nie mam. Więc jeżeli chodzi o żele, generalnie wszystkie się u mnie sprawdzają. Są to bardzo delikatne żele. Fajne jest to, że są z pompkami i te pompki można sobie łatwo zamknąć, więc jeżeli na przykład zabieracie taki produkt na wyjazd, to nic się Wam nie stanie, bo no, nie otworzy Wam się. Generalnie ten przepięknie grejpfrutem pachniał. O Boże, to był zapach po prostu obłędny. Wszystkie działały bardzo dobrze. Ten raczej chyba nie miał zapachu. Miał jakiś taki delikatny. Wszystkie działały bardzo dobrze, bardzo dobrze oczyszczały tą skórę. Ten rzeczywiście pomagał w redukowaniu właśnie z jakichś tam niedoskonałości i w tym, żeby się nie pojawiały, a ten bardzo dobrze odświeżał skórę, oczyszczał ją. Tamten niebieski z kolei był bardzo dobrze nawilżającym żelem. Natomiast każdy z nich dobrze oczyszczał, no i miał też różne swoje inne zastosowania. Na mnie te żele działają super, są bardzo delikatne, nie podrażniają, nie przesuszają skóry, także naprawdę jestem zadowolona, jeżeli chodzi o Neutrogenę. Na pewno do tych żeli jeszcze powrócę. Słuchajcie, serum Bioliq. Tutaj akurat już puste opakowanie. Intensywne serum nawilżające. Intensywnie długotrwale nawilża, redukuje szorstkość, uczucie napięcia i szary, ziemisty kolor skóry. Także drobne linie powstałe wskutek jej odwodnienia. Ja, jeżeli chodzi o markę Bioliq, chciałam coś przetestować zawsze i w końcu skusiłam się na serum, słuchajcie. To jest serum normalne, standardowe, 30 ml, szklana butelka, szklana pipetka. Słuchajcie, no Serum fantastyczne. Początkowo, słuchajcie, myślałam, że to jest jakiś taki bardziej w formie olejku, bo ona miała taki kolor żółty, taki, no wyglądało w opakowaniu na tłusty, natomiast to nie miało nic wspólnego z olejkiem żadnym. Bardzo szybko się wchłaniał to serum. Rzeczywiście bardzo dobrze nawilżało. Ja byłam zadowolona z tego produktu i myślę, że jeszcze na pewno sięgnę po kolejne to serum, bo uważam, że warto, jest świetne. Rzeczywiście nawilżenie było, nie było żadnej lepkiej warstwy, czego ja nie lubię, także jak dla mnie, jeżeli się sprawdza i rzeczywiście było to wow, to jest super. Kolejne serum, słuchajcie, właściwie opakowanie po serum aż się tutaj poniszczyło, nie wiem czemu. To jest z Bielendy serum różane. To jest też serum nawilżające. Idealny sposób na systematyczną pielęgnację skóry wrażliwej i delikatnej, skłonną do podrażnień i nadwrażliwości. Jego treściwa hydrolipowa formuła skutecznie nawilża i odżywia oraz poprawia jakość skłonnego do przesuszenia naskórka. Ja ogólnie nie mam jakiejś, wiecie, skóry skłonnej do przesuszenia, ale skusiłam się na ten serum różane. Chyba nawet później miałam też krem właśnie z tej serii. I powiem Wam, że to serum było dwufazowe, miało w sobie wodę i właśnie olejek różany. Oczywiście trzeba było wstrząsnąć i powiem Wam szczerze, że ja się obawiałam tego produktu, że on będzie tłusty, że on, wiecie, będzie taka ta twarz tłusta, czego ja nie znoszę. Natomiast słuchajcie, nic bardziej mylnego. On się tak szybko i tak ładnie wchłaniał, że nic nie było czuć, że jakiś w ogóle olejek kładliśmy na twarz, a bardzo dobrze działał. Naprawdę bardzo dobrze nawilżał tą skórę. Także ja byłam zadowolona. Też był produktem bardzo wydajnym, bo jego tak naprawdę odrobinkę nakładaliśmy, więc super, on standardowo 30 ml ma. Naprawdę byłam zadowolona z tego produktu, pomimo tego, że to jest produkt przeznaczony do skóry wrażliwej, to u mnie sprawdził się fantastycznie, jest bardzo dobrze nawilżającym produktem. Tutaj ciężko pokazać, bo jest przezroczyste opakowanie. Słuchajcie, kolejny produkt to są chusteczki Johnson's do demakijażu. Ja teraz, jak wiecie, przerzuciłam się już jakiś czas temu, przerzuciłam się z właśnie używania wody micelarnej do zmywania makijażu twarzy na chusteczki i właśnie używam te Johnson's, które są dla mnie świetne. Ja mam do skóry mieszanej, jest to 5 w jednym, one oprócz tego, że oczywiście zmywają makijaż, też oczyszczają, odblokowują pory i różne inne rzeczy. Natomiast ja i tak zawsze myję twarz. Mi ogólnie mają służyć do demakijażu. Oczywiście standardowo 25 ich jest. I powiem Wam szczerze, że pomimo tego, ja nigdy nie lubiłam chusteczek z takim papierowym, mogę to nazwać, zamknięciem, bo wiem, że ten klej później po którymś już tam, wiecie, otworzeniu, zamknięciu wysycha i po prostu to opakowanie się nie zamyka i te chusteczki przez to wysychają. Natomiast tutaj nic takiego się nie dzieje. One do samej ostatniej chusteczki są mokre. Przede wszystkim są bardzo dobrze nawilżone i bardzo szybko zmywają ten makijaż. Co prawda nie dają sobie za bardzo rady z makijażem oka.
Znaczy, nie może, że nie dają całkowicie, bo dają radę, ale to długo, długo trwa, więc ja po prostu zmywam oczy normalnie wodą dwufazową z Nivea, natomiast na całą twarz używam tych chusteczek i jestem naprawdę bardzo zadowolona. Dalej mamy tu kolejne serum, jest to Ziaja Gdan Skin, woda i skóra, przełom w pielęgnacji skóry suchej, serum multinawilżające, booster anti-age, wygładza zmarszczki. Słuchajcie, 50 ml serum ma. Początkowo jak kupiłam, bo to już nie jest moje pierwsze opakowanie, to byłam w szoku, że aż 50 ml i byłam również w szoku, że w taki sposób aplikacji po prostu wyciskamy, bo ja zazwyczaj jestem przyzwyczajona, byłam w każdym bądź razie przyzwyczajona do serum z nie pompką, tylko z pipetką. Natomiast serum jest fantastyczne. Ja ogólnie markę Ziaję lubię. Może nie wszystko mi się u nich sprawdza, ale większość tak. Bardzo dobrze nawilża ten produkt. Bardzo szybko się wchłania. Przyjemny zapach. Nie obciąża skóry jakoś bardzo. W ogóle nie obciąża, a nie jakoś bardzo. <laughs> Nie obciąża skóry. Bardzo szybko się wchłania, nie ma lepkiej warstwy. Jedyna wada, bo jednak jest jedna wada, o której na pewno wiecie, jeżeli mnie oglądacie na bieżąco. Jeżeli już tego produktu jest na dnie, to niestety tą pompką już tego nie wyciśniecie i ja po prostu odkręcam, merdam tym tam w środku i wtedy wyciągam resztkę, bo no niestety bym za dużo produktu wyrzucała. Także to jest jedyna wada. Gdyby było troszkę lepsze, to wydobywanie byłoby super. Natomiast i tak, jeżeli chodzi o samo zastosowanie, samo działanie, to jestem jak najbardziej zadowolona. I tak jak mówię, to nie jest już moje pierwsze opakowanie, a to o czym świadczy. Także też Wam mogę polecić w 100% to serum Ziaja. Słuchajcie, dalej. Balsam do ciała. To jest moje drugie opakowanie, słuchajcie. Z tej serii jest bardzo dużo, natomiast ja sobie wzięłam tą po prostu tradycyjną białą. Jest to balsam bezzapachowy na odbudowę skóry, czyli po prostu do skóry suchej. I nie jest to jakiś balsam tłusty, który się klei. I rzeczywiście to prawda. Powiem szczerze, że ma jakiś tam zapach delikatny, ale to bardziej taki, myślę, naturalny zapach wazeliny, tak mi się wydaje. W każdym bądź razie 400 ml, balsam starcza na bardzo długo, bo jego dużo nie nakładamy. Rzeczywiście działa, rzeczywiście bardzo dobrze nawilża. I nie jest drogi. Powiem Wam szczerze, nie pamiętam, ile on już kosztuje, bo to opakowanie akurat mam już bardzo długo, ale powiem Wam, że ja właśnie chciałam przetestować coś nowego, wypróbować jakiś nowy balsam, bo wcześniej używałam masła różnego rodzaju i balsamy, chyba ostatnio używałam z Perfekty, mi się wydaje, ale nie jestem pewna. I w końcu natrafiłam na ten, stwierdziłam, czemu by nie, przetestuję. Słuchajcie, no rewelacja, naprawdę rewelacja. Ja go odkryłam latem, kiedy właśnie się opalałam i powiem Wam szczerze, że po każdym opalaniu oczywiście smarowałam się tym balsamem. Starałam się nawilżać bardzo dobrze tą moją skórę i powiem Wam, że w tym roku nie schodziła mi skóra po opalaniu, gdzie zawsze schodziła, a naprawdę opalałam się bardzo dużo.
Więc nie wiem, czy to zasługa tego, że ja po prostu się smarowałam, czy po prostu tego, że to jest bardzo silnie nawilżający produkt. Ale myślę, że bardziej dlatego, że to jest bardzo silnie nawilżający produkt, bo wcześniej też się smarowałam po każdym opalaniu i no nie było czegoś takiego. Także naprawdę super. Myślę, że dalej będę kupować ten produkt, chociaż widzę, że tutaj już się kończy, ale teraz zrobię przerwę, bo mam inny do wykorzystania, ale ten naprawdę jest super i niedrogi. I kolejny produkt, który jest odkryciem tak naprawdę od niedawna, nie wiem, chyba w grudniu go odkryłam. Jest to Clean and Clear, jest to krem do mycia buzi. Słuchajcie, jeżeli chodzi o krem do mycia buzi, ja w życiu takich produktów nie używałam, zazwyczaj tylko żele, żele, żele. Natomiast żadnych olejków, żadnych właśnie kremów nie używałam. Wiedziałam, że coś takiego jest, ale nigdy jakoś się nie skusiłam. Natomiast tym razem się skusiłam na Clean and Clear i powiem Wam, że byłam w szoku, bo nie spodziewałam się, że ten produkt może być tak fajny. On akurat, ten tutaj jest przeciwko wypryskom, żeby nam się nie pojawiały, albo jeżeli już są jakieś, to żeby je, wiecie, redukować. I rzeczywiście on pod tym względem działa, odkąd zaczęłam go używać, dużo mniej wyprysków mi wyskakuje. A jeżeli już jakiś się pojawi, to bardzo szybko znika. Zapach ma przyjemny, taki odświeżający, no i jest tak jakby krem. Tylko że po prostu używamy go do mycia twarzy. Powiem Wam szczerze, bardzo dobrze oczyszcza. Po pierwszym razie jak go użyłam, to aż czułam, że ta skóra jest bardzo dobrze oczyszczona. Nie przesusza, nie wysypało mnie po nim, więc naprawdę super, jestem mega zadowolona. To już jest moje drugie opakowanie. Na pewno z niego nie zrezygnuję, tylko po prostu ja nie lubię stosować przez dłuższy czas tego samego żelu. Dwa opakowania i starczy. Ale powiem Wam szczerze, że teraz będę się bardziej właśnie rozglądać za takimi kremami do twarzy, bo są naprawdę świetne, także byłam sama w szoku, ale ulubieniec roku może być. Tym bardziej, że to było dla mnie takie zaskoczenie. I słuchajcie, to by było na tyle, jeżeli chodzi o produkty. Teraz pokażę Wam trzy akcesoria do pielęgnacji. Pierwsze to jest szczotka Tangle Teezer, którą dostałam, jak wiecie, na święta. Nowa, bo wcześniej miałam inną, też miałam Tangle Teezer. Ta jest ogólnie do włosów mokrych. Ja wtedy miałam inną, ale nie pamiętam nazwy. Ale też z rączką była. Tylko zaczęła mi się rozwalać i stwierdziłam, że czas na nową. I chciałam zamówić sobie u swojego Mikołaja taką samą jak miałam, ale zdecydowałam się na to, żeby coś przetestować nowego. Szczotka świetna, tak samo jak w przypadku tamtego Tangle Teezer, działa świetnie, bardzo dobrze rozczesuje, nie wyrywa mi włosów, jest dużo lżejsza. I powiem Wam, że rzeczywiście ona działa, jeżeli chodzi o mokre włosy. Co prawda ja nigdy nie rozczesuję mokrych włosów, to już Wam mówię od razu.
Tylko dopiero jak są już takie wilgotne i mam do tego specjalny grzebień, ale chciałam po prostu zobaczyć, czy ona rzeczywiście będzie działać. Powiem Wam, że działała, rozczesała moje włosy, nie wyrywając ich, więc naprawdę super. Ja mam akurat czarną, ale były różne kolory, więc jestem mega zadowolona z niej. Skończył mi się czas nagrywania. Pierwszy raz, słuchajcie, mi się to zdarzyło, odkąd mam nowy aparat, więc film będzie naprawdę długi. Ale dobra, już kończymy. Kolejną rzeczą jest szczotka, słuchajcie, kolejna szczotka. Tangle Teezer, tylko tym razem ten kompakcik mały. Pewnie każdy ją dobrze zna. Ja jej wcześniej nie miałam i słuchajcie, ja ją sobie zamówiłam u swojego Mikołaja, bo też ją dostałam na święta, jeżeli chodzi pod względem wyjazdów. Ponieważ moja szczotka poprzednia, którą miałam, zabierałam ją w takiej formie, ona nie ma tu osłonki, wiadomo, w kosmetyczce dużo kosmetyków, no i niestety tutaj te włoski mi się powyginały, no wiadomo, jednak w tej kosmetyczce była zgnieciona. Dlatego stwierdziłam, że na wyjazdy i po drugie zajmowała bardzo dużo miejsca, bo ona była troszkę większa, grubsza może, nie większa, ale grubsza od tej, którą mam teraz. Natomiast ta na pewno zajmuje dużo mniej miejsca, mogę nawet ją do torebki wrzucić, gdzie na co dzień właśnie ją noszę w torebce. I przede wszystkim nic się nie niszczy, bo ma zamknięcie. Jeżeli chodzi o tą szczotkę, ja już ją używałam i powiem Wam szczerze, też dobrze działa, dobrze rozczesuje, nie wyrywa tych włosów. Chociaż na co dzień bym jej nie mogła używać, ponieważ ja mam włosy długie i no to jest jednak troszkę uciążliwe, ale na wyjazdach, no wiadomo, minimalizm, minimalizm, więc taka szczotka się przydaje. Natomiast wiem, że ludzie ją normalnie używają do użytkowania na co dzień, natomiast ja przy moich długich włosach wolę jednak tą większą szczotkę, ale ta mi się świetnie sprawdza i cieszę się, że w końcu ją zakupiłam, tym bardziej, że teraz nie będzie problemu, że po pierwsze zajmuje dużo miejsca, a po drugie się zniszczy. Także kolejny bardzo super gadżet, można powiedzieć. I słuchajcie, ostatnia rzecz, jeżeli chodzi o pielęgnację, myślę, że się spodziewacie, że pokażę tą rzecz. To jest oczywiście moja szczoteczka soniczna do mycia twarzy. Tak jak już powtarzałam Wam we vlogmasie, czy też we vlogach, to nie jest oryginalna Foreo, to jest podróbka, ale mi to nie przeszkadza, ja jestem z niej bardzo zadowolona. Sprawdza się świetnie, słuchajcie, i tak jak wcześniej używałam takiej manualnej i mówiłam Wam, że taka soniczna czy elektryczna nie jest mi potrzebna, to teraz wiem, że po prostu nie wyobrażam sobie, żeby jej nie mieć. Słuchajcie, moja twarz jest tak delikatna, tak dobrze oczyszczona. Dodatkowo nie dotykam jej dłońmi, więc nie pojawiają mi się wypryski. Naprawdę super. Dodatkowo mam mniej zaskórników. Naprawdę świetna. Ona wygląda identycznie jak Foreo, tylko nie ma po prostu napisu. Bardzo dobry tutaj ten silikon.
Moc ustawiamy, minus, plus, na środku włączamy, świeci się światełko, tutaj mamy zabezpieczenie, także naprawdę, no ona się nie różni jak dla mnie niczym od oryginalnej Foreo, ale jeżeli będę miała możliwość, oczywiście porównam sobie, jeżeli taka możliwość się nadarzy, na pewno Was o tym poinformuję. Ja się długo zastanawiałam, czy ją sobie kupić. W końcu się zdecydowałam i poprosiłam Mikołaja, dostałam i mega się cieszę. Naprawdę to była chyba najlepsza <laughs> decyzja, bo jednak widzę różnicę pomiędzy używaniem tej manualnej, a pomiędzy używaniem tej. No świetna. Słuchajcie, mycie twarzy teraz to jest dla mnie po prostu czysta przyjemność. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o ulubieńców roku. Jeżeli chodzi o pielęgnację, wiem, że film jest zbyt długi, więc chyba będę musiała trochę powycinać. Dzięki bardzo, że byliście. Pamiętajcie o śledzeniu mnie na Instagramie. Ja już zapraszam Was na kolejny piątek, na kolejną część, czyli kolorówkę. To już w ogóle będzie długo. Dzięki bardzo, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Pa, pa!